Czy to prawda, że na Jowiszu występują diamenty? Tak. Teoretycznie w atmosferze Jowisza mogą istnieć warunki sprzyjające tworzeniu diamentów. W atmosferze Jowisza panują ekstremalne warunki, takie jak ogromne ciśnienie i temperatura. W głębszych warstwach atmosfery, gdzie ciśnienie i temperatura są bardzo wysokie, naukowcy przypuszczają, że węgiel obecny w atmosferze Jowisza w postaci metanu i etanu mógłby ulegać przemianom i tworzyć nanodiamenty. Jednakże diamenty te nie mogą istnieć w postaci, jaką znamy na Ziemi. Są to raczej mikroskopijne cząsteczki, a nie duże bryły diamentowe. Warto dodać, że badania atmosfery Jowisza i teoretyczne modele wskazują na możliwość powstawania diamentów w głębszych warstwach planety, gdzie panują wyjątkowe warunki. W tych warunkach, na skutek zwiększonego ciśnienia i temperatury, węgiel zawarty w metanie i etanie może przekształcać się w formy stałe, w tym potencjalnie diamenty.